Jestem przed wejściem naszej willi. To już piąte miejsce tutaj w Albanii, które zmieniamy. Jeszcze nie ostatnie, bo jeszcze będzie jedno, ale pokażę Wam troszeczkę e, tą willę, w której się zatrzymaliśmy. Bardzo przyjemna, bardzo fajna. E, wprawdzie nie ma jak poprzednie basenu, ale ma naturalny basen, bo ma taką prywatną plażę, która się nazywa Fabeno Beach, tak samo jak willa, i naprawdę no, jest przecudowna tam woda. Wszędzie znajduje się masa kwiatów, takie biało-niebieskie kolory, takie trochę nawiązujące do Grecji. W sumie naprzeciwko dosłownie mm, rzut beretem stąd jest wyspa Korfu. Nasz pokoik bardzo przestronny, wystarczająco, bardzo ładna łazieneczka, nowoczesna, z kabiną prysznicową, walk-in. Zobaczcie tutaj ten widoczek na Korfu właśnie. O, tam po przeciwnej stronie wyspa Korfu. Tutaj plażyczka. Jak jest?
Dobrze.
Dobrze jest? No.